Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was po raz kolejny z Tajwanu, a dokładnie z jednego z najciekawszych azjatyckich miast. W Tajpej można dobrze zjeść, a także wybrać się na wędrówkę po okolicznych górach.
Nie wiem, smakuje jak po prostu herbata z mlekiem.
Mamy tutaj, nie wiem, kilometr i normalnie no dżungla, las, dzicz. Chodzimy sobie, proszę Państwa, do sklepu. A tu proszę bardzo, karpackie. Ja ci w domu takie zrobię.
No, no to zrób, bo jest mega pyszne.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was po raz kolejny z Tajwanu i po raz drugi ze stolicy, czyli z Tajpej. Dzisiaj będziemy kontynuować zwiedzanie najciekawszych atrakcji w mieście. Między innymi zobaczymy budynek, który przez ponad sześć lat był najwyższym na świecie, a także wpadniemy na najpopularniejszy nocny market w całym Tajwanie. Także zapowiada się bardzo ciekawy dzień. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mleko, to jest jakaś owsianka, makaron z warzywami. Tutaj mamy jajko z ziemniakami. Następne kiełki. Tutaj mamy jeszcze cebulę z parówkami. Tutaj są chyba jakieś duże kawałki juki, kurczak i marchewka. To nie wiem, co to jest, orzeszki ziemne. To też nie wiem, co to jest. To jest paskudne, bo próbowałem. To jest taka owsianka ryżowa i mleko. Coś mi się tu, proszę Państwa, wydaje, że Milena szykuje dla mnie jakąś niespodziankę. Te stoisko jest tam podejrzane. Nie wiem, czy proszę Państwa wiecie, ale to właśnie na Tajwanie wynaleziono bubble tea i, Minal, i, i Minela. I Milena wynalazła nam taką e, no, lokalną miejscóweczkę serwującą bubble tea. Nie potrafiła się dogadać, jaki smak wybrała?
Niedobry.
Niedobry.
<laughs> Nie wiem, smakuje jak po prostu herbata z mlekiem.
No bo to ogólnie jest herbata z mlekiem.
No tak, ale są smakowe i kuleczki są jakieś smakowe, na przykład może być bubble tea mango, yy, winogron, no różne, różne smaki, a ja wybrałam jakiś najgorszy, bo same ślaczki były na menu i mówię do pani, no ale jakie masz smaki, o smaku mango, o smaku tego, ona nic nie rozumiała. Yy, I mówi, ja do niej mówię, dobra, daj mi po prostu bubble tea. No i mi dała. Zwykłe, bezsmakowe.
Dobra, to czekamy na autobus, wsiądziemy, dojedziemy do centrum Tajpej i wybierzemy coś lepszego.
No. No taka, wiecie, herba z mlekiem, z jakimiś żelkami w środku.
No to proszę Państwa, za chwilę truskawka na torcie, czyli Tajpej sto jeden. Był to, proszę Państwa, jeszcze do niedawna najwyższy budynek na świecie, a dokładnie od momentu wybudowania, czyli w dwa tysiące czwartym roku do dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy to w Dubaju powstało Burj Khalifa. Widzieliśmy to na własne oczy w tamtym roku. Naprawdę budynek jest bardzo, no, ciekawy, trzeba przyznać. Budynek liczy sobie dokładnie pięćset dziewięć metrów, ale jeśli chodzi o rekordy, to co prawda rekord wysokości on już stracił, ale nadal we wnętrzu znajduje się najszybsza winda na świecie. A co to za przywitanie? Mamy wiewióreczkę, chowa się, ale widać. Przed aparatem się nie schowasz, przyjacielu. Ale Milena, przecież ty nie umiesz po chińsku czytać.
Ona mnie uczy.
Aha.
<laughs> To jest ta. Nie wiem, daję jakieś imię.
Bożena.
Bożena. Siema Bożena. Co tam czytasz ciekawego, co? Nic nie mówi. Nic.
Co tym razem wjeżdża?
Lemon tea.
O, oni tu w ogóle zauważyliśmy, że wszędzie piją herbatę. Co jeszcze tutaj zaobserwowaliśmy w Tajwanie? Poza tym, że każdy pije tutaj herbatę i wcina na ulicznych marketach, to ludzie korzystają z parasolek nie tylko przed ochrony przez, przed deszczem, który zresztą bardzo często tutaj pada, ale przede wszystkim od słońca, bo nie jest też oczywiście jakoś strasznie gorąco, bo na Borneo to było o wiele, o wiele bardziej ciepło, cieplej, ale tutaj te słońce nie jest aż takie straszne, ale ludzie i tak mimo to chodzą z parasolami. Kolejna nasza obserwacja jest taka, że jest tutaj bardzo czysto, a parki, na przykład ten, w którym teraz się znajdujemy, są bardzo zadbane i to mimo tego, że nie ma tutaj praktycznie śmietników, także jeśli coś gdzieś się kupi na... Tu akurat jest śmietnik, bo widzę, jeśli coś kupi się na ulicznym markecie, to nie ma gdzie tego wyrzucić i ludzie bardzo często jako wymówkę podają, nie było śmietnika, to wyrzuciłem gdzieś w krzaki, a tutaj tego nie ma i bardzo przypomina to Singapur, bo Singapur też jest miastem bardzo czystym i bardzo zadbanym. Wybór miejscówki na obiad wcale nie jest taki prosty. Sami widzicie dlaczego. No dobra, tutaj mamy chociaż zdjęcia, ale i tak nic nie wiadomo.
Skusiliśmy się na ramen, bo jest po prostu tutaj taki wybór, że dostaliśmy oczopląsu i stwierdziliśmy, że stawiamy na coś, co znamy i do tego jeszcze wlecą pierożki.
Zara przynies-, e, zara przyniesą, to pokażemy.
Zara przyniesą.
Przyniosą oczywiście.
Zara przyniesą.
A z tym naszym niedziałającym aparatem, proszę Państwa, wyszło tak, że jedna z baterii bardzo mocno świruje i nawet po naładowaniu bardzo często się po prostu nie włącza, także jak wrócimy do Polski, to będziemy musieli sobie załatwić nowy zestaw baterii, bo z trzech działających została nam już tylko jedna w tym momencie, niestety.
Czyli aparat działa.
Czyli aparat działa, po prostu bateria szwankuje, ta druga i tak się bardzo szybko już rozładowuje, bo tak dużo nagrywamy, proszę Państwa.
Czyli hajs będzie w kieszeni, nie musimy iść do naprawy.
Czyli hajs będzie w kieszeni, ale i tak będziemy musieli e, kupić dwie baterie, ale to jest około chyba stu do stu pięćdziesięciu złotych, także nie ma tragedii. To wjechało już moje danie. Będzie to dzisiaj miso ramen. Kuchnia może nie, tajwa-, nie tajwańska, ale bardziej japońska, w sumie japońska, e, w wersji miso. Nie wiem, co znaczy w ogóle miso. O, te pierożki gyoza i twój ramen.
Thank you.
Nie wiem, jaki ty masz ramen, bo są krzaczki, a już zapomniałem. I co miał?
Ja chicken, coś tam strong chicken noodle.
A właśnie, no, ale masz większą porcję ogólnie. Yy, I co chciałem powiedzieć? Mam, mam tutaj taką tą, to jest chyba pak choi. Są jakieś grzybki, być może to jest miso, ale nie wiem w ogóle, co znaczy stwierdzenie miso. Jest duży kawałek jajka, ale nie, go, nie umiem go wyciągnąć. Taki duży plasterek wieprzowiny, se tylko tak bałagan sobie narobię. No i oczywiście makaron. Ogólnie to się e, widziałem, że jak ludzie jedzą, to w jednej ręce mają pałeczki, a w drugiej stronie mają łyżeczkę, ale ja mam tą lewą rękę taką do jedzenia trochę nie, nie tego. Więc muszę sobie jakoś radzić. A widzę, że wjechały tutaj też pierożki gyoza.
<laughs> I nie umiem ich chwycić pałeczkami.
E, nie, no umiem, umiem je chwycić, ale tak.
O!
E, jeśli chodzi o ceny, to moja zupka kosztowała dwieście dwadzieścia. Żeby zamienić to na złotóweczki, to trzeba tak mniej więcej odebrać zero, bo sto dolarów tajwańskich to jest, proszę Państwa, dwanaście złotych. Czyli ta zupka kosztuje tak około dwunastu do trzynastu złotych. Niewiele, myślę, bo jesteśmy też w takiej galerii handlowej. Jest tutaj bardzo dużo stoisk i myślę, że te ceny są troszeczkę wyższe niż byśmy w takiej lokalnej restauracji znaleźli. No ale ogólnie smak jest bardzo, bardzo, bardzo dobry, więc nie można narzekać. Nie wiem jeszcze, jak Mileny zupa.
Wygląda smacznie.
Wygląda smacznie. Za chwilę jej oddamy pałeczki, bo tutaj mam już dla niej przygotowane. I zobaczymy.
Teraz test mojej zupy. Dobra, bardzo taka kurczaczkowa. To, to strong to chyba znaczy właśnie, że taka intensywna w smaku, mi się wydaje tak.
No może być, bo na pewno to nie jest e, pikantne.
No nie, nie, bo ona mówiła, że nie. Są nudle.
Takie same jak moje widzę.
Dobra, ale mega gorące. Jest jajo, jest yy, kurczak, bo ja mam z kurczakiem i te pałeczki są strasznie niewygodne, bo są takie yy, metalowe i się ślizga wszystko. Dlatego nie idzie chwycić.
A nie dlatego, że nie umiesz nimi jeść.
Nie.
Ogólnie jak oceniasz smak?
Dobra.
Pamiętasz cenę?
No tu.
A, dobra, widzę dwieście czterdzieści.
Moja dwieście czterdzieści.
No, czyli około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu złociszy. Taka porcyjka.
Ty, naprawdę, te, te pałeczki są jakieś podejrzane. <laughs>
Oszukane.
Ale mega. No bardzo dobre. Bardzo dobre, proszę Państwa, bardzo.
To smacznego.
A dziękuję.
A restauracja, proszę Państwa, nazywa się e, Osaka o Osho. Zobaczcie, jaki mają fajny tutaj taki design. Na przykład przed wejściem do metra lub wyjściem dla niektórych są takie stanowiska, w których można sobie taki parasol wypożyczyć i mamy tutaj cenę dziewiętnaście dolarów, czyli około dwóch złotych za godzinkę. Mamy, proszę Państwa, mapę. Jesteśmy tutaj, musimy przejść sobie tutaj. Tutaj koło tej świątyni rozpoczyna się wędrówka. Tu będzie pierwszy punkt widokowy. Tutaj jeszcze jest taki dodatkowy e, szlak, gdzie można wejść troszeczkę wyżej i podziwiać widoczki. Mój chiński jest, proszę Państwa, bardzo słaby, ale mogę tutaj przeczytać, że znajdujemy się w Xiangshan Parku. Celem naszej dzisiejszej, powiedziałbym, takiej bardzo krótkiej wędrówki będzie góra nazywająca się Elephant Mountain. W lokalnym języku nazywana jest ona Xiangshan. Jest to wędrówka dość krótka, całość, czyli wejście w górę i zejście na dół powinno nam zająć mniej więcej godzinkę. W parku, który znajduje się dosłownie przed górą, spotkałem coś, czego nigdy chyba w życiu nie widziałem, mianowicie kilkudziesięciu fotografów z takimi ogromnymi obiektywami, bo w jednym z drzew żyją sobie, proszę Państwa, takie lokalne tajwańskie dzięcioły, a tutaj widzę takiego ogromnego ptaka. Nie ogromnego ptaka, ogromnego pająka. Zaraz też wam, ta, zaraz też wam pokażę, dzięcioła też wam pokażę. Przed wędrówką wleci jeszcze, proszę Państwa, mały ananasik Kinder Bueno i Coca-Cola Zero w wersji dla fanów Marvela.
Jakie śmieszne. Psiaki.
I mamy pieski w miseczku, śmiesznie to wygląda.
No to mamy, proszę Państwa, tą świątynię. No i tutaj już się rozpoczyna wędrówka w górę. Mamy już po jakichś dziesięciu minutach pierwszy punkt widokowy. Takie są widoczki, a wyżej powinno być jeszcze ciekawiej. No i patrzcie to, proszę Państwa. Kolejny pajączek i tutaj, o ile się nie mylę, to jest ten sam co na Raja Ampat. Oczywiście mogę się mylić, mogę gadać głupoty, bo się nie znam, a się wypowiadam. Że mamy tutaj taki dżunglisty las. I to praktycznie w samym centrum miasta, bo od Tajpej sto jeden, od tego najwyższego budynku, coś tam szeleściło, mamy tutaj, nie wiem, kilometr i normalnie, no, dżungla, las, dzicz. No i jesteśmy trochę wyżej. Widok troszeczkę lepszy, ale pogoda zapowiada się na to, że może padać. No to proszę Państwa, udało nam się zdobyć szczyt Xiangshan. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale tutaj taka ciekawostka, to jest najniższy zdobyty przez nas w życiu szczyt. Poprzednim rekordzistą była góra o pochodzeniu wulkanicznym w Szkocji, North Berwick Law, która liczyła sobie sto osiemdziesiąt siedem metrów. Tutejsza góra w Tajwanie liczy sobie sto osiemdziesiąt cztery metry. Imponujące sto osiemdziesiąt cztery metry. No i przy okazji to jest najlepszy punkt widokowy w całym Tajpej, z którego można podziwiać nie tylko najwyższy budynek Tajpej sto jeden, ale także całe miasto. Wędrówka nie jest wymagająca, mimo iż trzeba się wdrapywać właśnie po takich schodach. Podejrzewam, że droga na górę zajęła nam, nie wiem, maksymalnie trzydzieści minut. I naklejka, cyk. Mamy, proszę Państwa, taką specjalną aplikację, która informuje o pogodzie na Tajwanie i właśnie otrzymaliśmy powiadomienie, że zapowiadane są mocne ulewy, także musieliśmy szybko zejść na dół i zobaczymy, jak sytuacja się potoczy. A w tej aplikacji jest też informacja, że dzisiaj o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt pięć na Tajwanie zanotowano bardzo małe trzęsienie ziemi. Trzęsienia ziemi na Tajwanie są czymś całkowicie normalnym. Szacuje się, że w ciągu roku ma tutaj miejsce około tysiąca mniejszych lub większych wydarzeń typu trzęsienia ziemi, a to dlatego, że Tajwan znajduje się w pacyficznym pierścieniu ognia, czyli takim obszarze wokół Oceanu Pacyficznego, w którym występuje duża aktywność sejsmiczna. W ramach kontynuacji wyszukiwania takich dziwnych produktów na Tajwanie znaleźliśmy polskie piwo w sklepie karpackie. Chodzimy sobie, proszę Państwa, do sklepu, a tu proszę bardzo, karpackie, idealnie zbilansowane.
Karpackie w Tajwanie?
No, wspieramy karpackie wilki.
Uwaga.
A z takich rzeczy do degustacji to wybraliśmy sobie mleko o smaku papai. Może nie jest to jakoś y, bardzo dziwne, ale woleliśmy wybrać coś takiego, co może być w smaku dobrego. I mamy już otwarte.
No i to jest dobre. Smakuje jak taki jogurcik, jak takie mleko o smaku papai. Dobre, polecam. Już na samym wejściu mamy bardzo popularną miejscówkę, która specjalizuje się w sprzedaży kotletów z kurczaka na głębokim oleju.
Bubble tea, bo ja bym coś...
No właśnie tutaj mamy miejscówkę, gdzie można kupić bubble tea. Wcześniej kupiliśmy trochę kiepskie, więc e, próbujemy jeszcze raz. Nazwy tej miejscówki wam nie podam, ale bubble tea mają bardzo dobre. Tu mają takie wielkie kiełbasy, ale to jest coś, na co bym się nie zdecydował.
Ciekawe, czy to jest pork?
Ale pachnie taką naszą polską kiełbasą z grilla.
Nie wiem, czy to jest...
Nie wiem, ale będziemy testować dzisiaj stinky tofu. To jest taki lokalny specjał. Tofu w bardzo śmierdzący sposób przygotowane. Niektórzy mówią, że śmierdzi nawet bardziej niż durian. A durian śmierdzi niesamowicie.
Dla dzieci normalne żywe rybki, małe, dają dzieciakowi takie małe sitko i to, to dziecko łowi te ryby i wrzuca do miski. Także zabawa żywym towarem. Nie fajne, nie fajne.
Poza dobrym jedzeniem można też tutaj zaznać trochę rozrywki. Tu jest chyba coś takiego, że polega to na tym, że bierze się pistolet i strzela do celu, ale nie wiem, jaka jest nagroda. Tu kolejna taka miejscówka, że coś się rzuca, ale na czym to polega? Nie wiem. A, że chyba trzeba rzucić takim czymś i przechylić numerki. Oszukaństwo. A tu, proszę Państwa, kolejna świetna atrakcja. Łowi się krewetki. Dziwne, dziwne. No nie wiem. Ale gościu złowił sobie krewetkę i do wiaderka. A tu mamy podobne oszukaństwo. Te łapki takie, to też u nich są. Mamy tutaj, proszę Państwa, pierwsze stoisko ze stinky tofu. Tu jest gdzieś napisane. Gdzieś jest napisane, że stinky tofu, ale e, poszukamy czegoś dalej.
Zobaczcie to, proszę Państwa, jak tutaj się psy wozi. A tu kolejna atrakcja, tylko za bardzo nie wiem, na czym ona polega. Chyba tak, że się właśnie rzuca i tam, gdzie się rzuci, to się wygrywa. Na dole są jakieś takie cienkie rzeczy, ale u góry jakiś Heineken, jakieś nawet wina dobre, no ale tam już rzucić i trafić to nie tak łatwo. Takie bardzo charakterystyczne miejsce, tygrys w trzy D na wyświetlaczu. Faktycznie wygląda tak, jakby miał wyskoczyć. No to chyba, proszę Państwa, się rozpoczyna najlepsza część marketu. Postanowiliśmy, bierzemy sobie na początek pieczone pierożki. Tylko ciekawe, z czym one są. Uh, what's inside these dumplings? Pork? Okay, can I have uh, seven, please? Siedem takich pierożków, pięćdziesiąt dolców. Z racji, że już tak dość głodny byłem, to nie mogłem się doczekać, już kilka zjadłem. Powiem wam, że są bardzo dobre. Nadzienie to jest jakaś wieprzowina z jakimiś warzywkami
Bardzo dobre.
i taki jakby lekko sojowy sosik. Spoko, bardzo, bardzo fajny wybór.
Taka bezpieczna opcja.
Bezpieczna przede wszystkim opcja, no.
Zostaw dla mnie.
O, bym zapomniał. Dzień dobry. Bułeczki i z tego, co się orientuję, to jest tutaj takie stoisko, które posiada oznaczenie Michelin, ale nie wiem, czy to jest oznaka, że będzie najlepiej, bo wczoraj też jedliśmy takie i były chyba spoko, nie? A nie miały Michelina.
Ale nie, takich nie jedliśmy.
A nie, nie jedliśmy takich. To są inne. Weźmiemy na próbę?
No, weźmiemy.
Weźmiemy na próbę. To musimy w kolejkę się ustawić. A zobaczcie, jak to, proszę Państwa, jest wypiekane. Coś na styl takiego indyjskiego tandoori.
Bułeczka spoko. Takie sowite nadzienie. Ale wczoraj było lepsze. Ta jest lekko słodka, ja za słodkim mięsem nie przepadam. Chociaż no, da się zjeść. Jest spoko, jest świeże, wypiekane w piecu, gorące. Mięsko jest soczyste, więc jak ktoś lubi takie połączenie mięsa z, ze słodkim jakimś sosem, to fajne.
Zobaczcie, mamy jeszcze proces powstawania. Wszystko jest tutaj robione na świeżo.
Jednak pierwsza opinia była błędna, naprawdę spoko ta bułeczka. Jak to jadłam, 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 to w ogóle tej słodyczy nie było czuć, tylko takie, taką lekko pikantność, pieprzność i ta bułeczka z jednej strony taka mięciutka, fajna, cieplutka, gorąca, a z drugiej strony taka chrupiąca. Tam, gdzie była przyklejona do pieca, to była taka chrupiąca, naprawdę fajne, godne polecenia, aż się upaprałam. Aż się upaprałam.
Duża kolejka jest, proszę Państwa, do tych grzybków. Ale nie wiem, co to jest. Oczywiście, że nie wiem. Kolejny nasz nabytek. No właśnie, nie wiem, co to jest, ale wygląda to jak takie zawijane roleczki, naleśniki.
Słodkie bułeczki.
Wybraliśmy sobie mango i marshmallows. To chyba już ziomek zaczyna szykować.
我帮你选基本口味，你拿回去的话没吃完可以放。
Pierwsze testowanie.
Coś pysznego. Obłędne.
O! Ja ci w domu takie zrobię.
No, no to zrób, bo jest mega pyszne. Ale to jest dobre. Masz, tutaj jest z pianką. No, gryź.
No, zarąbiste. No to proszę Państwa, jeszcze raz spojrzymy sobie na tygrysa. Takie jakby trzy D to wygląda. Fajne, fajne. Oczywiście poza street foodem można się też zdecydować na taką normalną restaurację i ludzi w środku powiem Wam, że nawet sporo. Restaurację z Michelin Guide. Menu jest tam. Nic nie wiadomo. To sobie odpuścimy, bo już jesteśmy full.
Tak jak mówiliśmy, jest coś drobnego jeszcze skubniemy i to będzie na tyle dzisiaj.
Mamy kolejną miejscówkę, tym razem street food. I tutaj się już chyba zdecydujemy.
No i to jest tak. Sos z orzeszków ziemnych z zimnym makaronem i ogórasami. Jak ktoś lubi ten sos z orzeszków ziemnych, to pewnie będzie mu smakowało, ja raczej nie lubię.
Ja lubię bardzo.
Ja nie lubię, ja nie lubię, bo to jest taki słodki sos z orzeszków ziemnych, wszystko na zimno podane. W ogóle nie moje smaki, ale jak Patryk mówi, no mu smakuje. Także No, także smacznego.
Bardzo mi to, proszę Państwa, przypomina takie e, indonezyjskie gado-gado. To znaczy nie, że mi przypomina danie, ale ono też składa się z sosu z orzeszków ziemnych i właśnie jak to jedliśmy na Bali na przykład, to mi to bardzo smakowało. Ogólnie, jeżeli miałbym stwierdzić, czy to jest najlepsza rzecz, jaką jedliśmy tutaj na Tajwanie, to niekoniecznie. Ma fakt, że jest to rekomendacja firmy produkującej opony, Michelin, ale no szału nie ma, szału nie ma.
<laughs> Szału nie ma.
Szału nie ma. No jest to dobre, no makaron jest spoko, ten sos, ja, ja bardzo lubię ten sos, więc, więc dla mnie to jest spoko.
No to smacznego.
Dziękuję. A może komuś takie jabłuszko polane cukrem w ponczusie, proszę Państwa. Świeżutkie. Stinky tofu. I jest też zupa z krwi świni. A to? Nie wiem, co to jest, ale zaraz sprawdzę.
Dzisiejszy dzień kończymy ice lemon tea, czyli zimną, mrożoną herbatką, a e, tą e, nie cytrynową, tylko limonkową. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Zostawiajcie nam lajki, komentarze i miłego dnia,
No i subskrybujcie nasz kanał.
jeśli jeszcze tego nie robicie.